Powszechnie wiadomo, że kupując coraz więcej, coraz mocniej, coraz częściej i coraz szybciej szkodzimy planecie. Ale są też takie miejsca, gdzie kupując można również pomagać. I planecie, bo kupuje się tam przedmioty z drugiej ręki, i innym ludziom, bo utarg trafia do osób potrzebujących. Mowa o sklepach charytatywnych. Chyba nie ma łatwiejszego adresu do zapamiętania niż Marszałkowska jeden. Taki adres kojarzą wszyscy i to właśnie tutaj znajduje się sklep Fundacji Forania. To jest Iwona. Cześć.
Cześć! Zapraszam do naszego cudownego sklepu charytatywnego Fundacji. Nasze anioły, Mateusz, Mateusz, którzy nam tutaj cudownie pomagają.
Cześć, dzień dobry. Cześć, Monika.
Zobacz, a tu mamy po kolei, zobacz, piękne przedmioty szklane. Tu mamy półkę z ceramiką, ze szkłem, z porcelaną. Zobacz, ile tego cudownych rzeczy mamy. Zobacz, tu przy wejściu mamy biżuterię podarowaną. Tu jest cała kolekcja anielska, produkty, które wykonujemy jako Fundacja Forani. O, zapraszam Cię dalej. Tu mamy dalej, zobacz, kontynuację biżuterii, jest tego sporo. Gry dla dzieci, różne rzeczy, które, książeczki, sza, szaliczki, zobacz.
O, mega. Wielobranżowo totalnie.
Wszystko. Tutaj znajdziesz praktycznie wszystko. Mamy dalej biżuterię, ale też zobacz buty po jednej stronie, buty po drugiej. Zobacz, jakie fajne, ciekawe. E, tutaj w tych e, witrynkach, tak, to jest skóra, zobacz, jakie piękne buty.
To skóra?
Mm.
Nice.
Twój rozmiar?
No niestety, czterdziestka, ale piękne.
Ale poszukamy dla ciebie też fajnych rzeczy.
A ile takie butki u was kosztują?
Te butki kosztują akurat za skóra, to jest bardzo znana marka, to będzie, te kosztują siedemdziesiąt złotych, także wyjątkowe, ale zobacz, jaka delikatna skórka, nie dostaniesz takich butów.
Dobra cena. Mega. Szkoda, że duże.
Spójrz, tutaj mamy witrynki z naszymi produktami wykonywanymi przez osoby z niepełnosprawnościami. Nasz autorski projekt Anioł drewniany, który również jest wykonany z po prostu pozyskanego drewna.
Ojej, piękny.
Mamy jutowy tył, skrzydła i to jest piękna rzecz na przykład do ogrodu, także na zamówienie wykonujemy.
Aureolka. Obrazy?
Spójrz, tak, obrazy również dostajemy. Są takie piękne, zobacz, ten obraz akurat malował Ma- Mateusz, nasz Mateusz, który jest tutaj w tej chwili przy kasie.
Który? Ten po prawej?
Mateusz jest artystą, tak, i on e, tworzy przepiękne dzieła, skończył szkołę graficzną i e, jest młodym artystą, myślę, że naprawdę już niedługo będzie miał wystawę. Zobacz, ile masz pięknych, pięknych marynarek, możesz znaleźć tutaj przeróżne cudeńka. E, również tak, bieliznę, pierniczki, tak, piórniczki, mamy też, zobacz, paski, fajne torby.
Bielizna, piórniczki. Fajnie, wiesz, Iwonka, bo tutaj można się tak zgubić i odnaleźć, bo to jest taka kopalnia niesamowitych przedmiotów, nie?
Tak,
I nie wiadomo, co będzie za rogiem, bo tak, mieliśmy biżuterię, buty, nagle są piórniki, nagle są serwetki, jakieś ubranka dla dzieci, wcześniej gry.
to prawda.
Naprawdę jest tutaj, znajdziesz przeróżne cudeńka, które naprawdę ludzie to, to co cenią, to to, że ta kupując u nas pomagają, w ten sposób służą ludziom, ale też nie jakby są proekologiczni.
Mega. Można?
Oczywiście, proszę cię bardzo.
Ja tutaj odwieszę.
Już.
Nie, bardzo mi się podoba.
No zobacz, prawda?
O, mega. Ekstra, jaka cena? Dwie dychy.
dwadzieścia złotych, kochana.
Ale to jest jakaś wełna w ogóle chyba, nie?
Tak, zobacz, to jest no cudownie, to tak jest bardzo oryginalne.
Nawet takie na, na łokcie. Ekstra.
Chodź, poszukamy jeszcze jakiejś sukienki może dla ciebie, wiesz, lubisz sukienki czy tak?
No lubię.
No dobrze, to chodź, zobacz, tutaj mamy cały dział.
To jest y, sprzedaż, prawdziwy marketing, marketingowiec, który nie pozwoli wyjść z pustymi rękami.
Absolutnie nie trzeba coś ci dobrać do tej pięknej marynarki.
Wiesz co, mm, tutaj chyba się zostawia dużo kasy, jak już się wejdzie, ale to mnie pociesza, że ta kasa nie idzie tak po prostu na cokolwiek, tylko idzie y, na pomoc osobom, które potrzebują tej pomocy, czyli ofiarom wypadków.
To prawda, tak.
Zawsze szukałam takich miejsc, żeby znaleźć coś wyjątkowego, coś, co nie powtórzy się na ulicy, coś nie z sieciówki, no przede wszystkim.
Nie z sieciówki.
I dla mnie to było naturalne, że w ten sposób jest najlepiej i dla mnie, i dla, dla naszego środowiska, i dla moich dzieci, że będą ubrane w wyjątkowe ubranka, <laughs> wówczas prosto z Paryża.
Ekstra. Oryginalnie i taniej.
Tak. Tanio, tak, oczywiście. No, no nigdy nie zgadzałam się na te ceny takie wydumane.
Super.
Tym bardziej, że te rzeczy są w świetnym e, znaczy gatunku, ale też w świetnym stanie. To nie są rzeczy zniszczone. To są rzeczy, no tak jak te koszule, wyprasowane, piękne.
Mhm. Ciekawych przedmiotów tutaj nie brakuje, tylko teraz czas zadać najważniejsze pytanie. Ile to wszystko kosztuje? Taki zestaw filiżaneczek i to cały zestaw kosztuje czterdzieści złotych. Wyżej mamy dwa kubeczki po dwadzieścia złotych. Tutaj taka super miseczka, czy dosięgnę? Każda jest z rączką też za czterdzieści złotych, ale zestaw, nie jedna miseczka. Tutaj mamy pojemniki na herbatę, majeranek, bułkę, wszystkie z podpisami i każdy z nich za dziesięć złotych. Taka piękna waza, jak myślicie? trzydzieści złotych, tylko trzydzieści. Tutaj mamy prawdziwe kryształy, też za trzy dyszki. Proszę bardzo. I obrócę się, tutaj mamy coś bardzo słodkiego, bo to jest może niepraktyczne, ale taka wspaniała ozdóbka za złoty dziesięć. A tutaj mamy prawdziwy hit według mnie. Za trzydzieści złotych komplet spodków i filiżanek, a filiżanek jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście.
Tu obok mamy właśnie drugie pomieszczenie, gdzie się odbywają warsztaty z recyklingu.
Mhm.
Zwróć uwagę, że wszystkie te osoby, które tam się znajdują, są z pewnymi poważnymi niepełnosprawnościami. My je w ten sposób aktywizujemy, dajemy im szansę, żeby czuli się potrzebni, żeby coś robili sensownego. To jest forma mądrej pomocy. Nad tym mi bardzo zależy w fundacji, także zapraszam Cię. O, to jest nasze biuro, gdzie przeprowadzamy właśnie warsztaty z recyklingu, żeby rzeczy, które dostajemy, zostały dobrze wykorzystane, nie trafiły na śmietnik.
Heja!
Pani Kasiu, co można zrobić ze starych dżinsów? Bo ja sobie wyobrażam, że można najpierw obciąć, żeby były rybaczkami, potem można je obciąć, żeby były shortami. Ale wy macie dużo więcej pomysłów.
Dzisiaj robimy torby.
Mhm.
Torby ze starych jeansów, niekoniecznie starych, mogą też być takie jak my tutaj mamy, bardzo dobrej jakości.
Tu, proszę pani, robimy kolczyki.
Hmm.
Kolczyki ze szlufek od jeansów. Koleżanka robi bransoletkę do tego, żeby był komplet.
Wow.
I będą takie o kolczyki ozdobione koralikami. To są turkusy.
Czy ja tu widzę kaczuszkę?
No to powiedzmy, że to jest kaczuszka, ale to taki, że tak powiem, wzorek wyszedł sam z siebie.
A po ile taka ta torebunia u Was w sklepie chodzi?
I taka torebka kosztuje czterdzieści dziewięć złotych u nas. To są spodnie jeansowe po przerobieniu przez naszych e, współpracowników.
Czyli premierowo ogłaszamy ceny czterdzieści dziewięć złotych, Marszałkowska jeden.
czterdzieści dziewięć złotych.
Paulinka, co tutaj robisz w fundacji?
Generalnie zajmuję się prowadzeniem live'ów i promocją fundacji. Witamy Was serdecznie na live'ie sprzedażowym Fundacji Forani. Jest to live, dzięki któremu pomagamy kupując. Zielona sukienka, rozmiar M, cena to trzydzieści pięć złotych. Bluzka koszulowa, rozmiar S, cena czterdzieści pięć złotych. Kurtka, rozmiar M, cena trzydzieści złotych.
Iwonka, jak teraz przyszłyśmy na zaplecze Twojej fundacji i zobaczyłam, w jakiej przestrzeni Ty musisz pracować, jak to wszystko jest zastawione sprzętami, jaka to jest ciasna przestrzeń, to dociera do mnie, jak prowadzenie tej fundacji jest ciężkie dla Ciebie. Zatrudniasz tyle osób, które są nie, z różnymi niepełnosprawnościami. Sama borykasz się z prowadzeniem, no niejako powiedzmy małego biznesu, a wiadomo, że to nie jest proste. I widzę w Tobie mm, taką walkę, ale z drugiej strony taką ogromną moc. Tylko zastanawiam się, po co Ty to robisz? Czemu tak ciężko pracujesz? W sumie można powiedzieć, charytatywnie pracujesz.
Dlatego, że w sumie osiemnaście lat temu przeżyłam bardzo poważny wypadek samochodowy, który ja cudem przeżyłam. Niestety wypadku tego nie przeżyła moja, moje jedyne dziecko, Ania. We chwili wypadku byłam w ósmym miesiącu ciąży i niestety Ania nie przeżyła. Ja wylądowałam na Ojomie, jestem w tej chwili po siedemnastu operacjach. I robię to, ponieważ dzięki temu nadałam sens tej tragedii, która wydarzyła się w moim życiu, która zabrała mi praktycznie moje życie, mój świat, wszystko. Musiałam się odbudować od początku i nie chciałam płakać do końca życia. Chciałam coś zrobić, chciałam przekuć to w coś dobrego i ta fundacja jest właśnie takim dziełem dobra.
Nie jestem w stanie i nie byłabym w stanie już dawno prowadzić tej fundacji sama. Ta fundacja żyje dzięki ludziom, cudownym aniołom, które pojawiają się w tej przestrzeni, które z nami zostają i z nami pomagają. Jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna.
W sklepach charytatywnych można znaleźć prawdziwe perełki, ale jest też druga strona. Można w nich zostawić rzeczy, których już się nie potrzebuje, tak by spokojnie, bo z czystym sumieniem, zamiast marnować je na wysypisku śmieci, mogły cieszyć innych poszukiwaczy skarbów.